Cześć moi mili, e, to jest po prostu... No, no chyba wiecie, drugi odcinek z maratonu Fall Guys, który obecnie trwa na moim kanale i teraz, jak już wam mówię, zostawicie dziesięć lajków i jutro wjeżdża kolejny film z Fall Guys. Więc no, ja ogólnie e, polecam. Tak, polecam, naprawdę. Zostawiać lajki, łapki w górę, żeby było e, no fajnie dla was, dla mnie. Żeby po prostu, żebyśmy się bawili wszyscy podczas tego maratonu. Żebyśmy poczuli ten smak jeszcze wakacji, ponieważ no już mamy rok szkolny. Ja na przykład jak gram w Fall Guys, to no teraz akurat jest dwudziesta pierwsza, ale no jak gram w Fall Guys, to po prostu e, czuję te wakacje. E, jest jesień, a ja czuję sierpień. No. No i zobaczymy, czy dzisiaj nam się uda wygrać. Zgadując nie, na tą szanse są bardzo małe, ale zobaczymy. O, wiem, wiem. To jest takie, za to jest takie zadanie dla dodatkowych. Zadanie dla dodatkowych, ale jest. Jak zostawicie pod tym filmem dwadzieścia. Dobrze słyszeliście, dwadzieścia lajków. To lecimy razem z Piotrem dwa tysiące... Nie, nie, to za grube, to za grube, za grube. Muszę sam z nim to ustalić. Sam muszę z nim to ustalić. Nie, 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 znaczy fajnie, żebyście zostawiali te lajki, ale... A. E, ale no, z Piotrem filmu nie będzie z Fall Guys, ponieważ on no, nie ma tej gry i chyba nie będzie chciał jej zainstalować. I boję się, że lajki go nie przekonają. Więc nie chcę was oszukiwać, bo ja, jak wiecie, rzadko mi się zdarzyło, żebym was oszukał. No nie, i teraz będzie ta, ta fala tych ludzi. Tu, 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 tu. Tak bez komentarza to tak wiem, tak cicho jest, ale no, no, no wiecie. Na tym już chyba graliśmy wczoraj. Znaczy dla was wczoraj, bo ja to nagrywam, no jednak yy, w, ten, w ten sam dzień. Fall Guys, Fall Guys.
Tak mi przyszło do głowy. Dzisiaj już chyba z sto pomysłów do głowy mi przyszło. Tam ogólnie dźwięk... Internet, <laughs> wiecie. Dźwięk mi się podgłośnił w komputerze, jeśli ktoś jest... Właśnie, wiem. Jeśli ktoś y, zauważył te, jak jakieś dziesięć sekund temu podgłośniłem sobie dźwięk, bo było widać w lewym górnym rogu, to y, nie wiem. Nie, serduszka to ja zawsze. To ten, kto pierwszy napisze w komentarzu, przypnę mu komentarz. Ale konkurs. I wy mówicie, że ja konkursów nie robię. O czym ja to mówiłem? Yy, właśnie, sto pomysłów na dzień, czyli... Jaki mam teraz pomysł? No już wam mówię, chcę zrobić piosenkę pod tytułem Fall Guys. Oczywiście tego nie zrobię, ja jestem słaby piosenkarz. Jak... Nie, to, to już są pogrzebane marzenia. <laughs> A ja mówiłem, mówiłem, mów, nie mówiłem, mówiłem. Dobra. Eee, no to teraz w ogóle zobaczyłem, że film trwa już cztery minuty, więc myślę, że jeszcze z pięć i będziemy mieli jedenaście minut. Ale w sumie, no ja po prostu sobie mówię, więc no i z wami gram, więc no to jest takie... Mnie nie obchodzi, ile film będzie miał, znaczy musi mieć więcej niż osiem minut, ale tak to... Mam to gdzieś. Hmm. Ach, dobra. I proszę mi nie pisać w komentarzach, że jestem w tą grę niby słaby, bo jeszcze mi są słabsze osoby, widziałem. Widziałem osoby, które w ogóle nie, nie, nie czaiły, o co chodzi na przykład w tym. Nie wiedziały, co trzeba rozwalać. A mój internet zawodzi. Nie po raz pierwszy, nie po raz ostatni. No, co to ma być? Co za... I no, ludzie. No, już widać, internet mi szwankuje. Maraton się nie powiedzie. Dzień pechów? Chyba coś takiego się zapowiada. Round over. Tu, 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 tu.
Fall Guys. No. Jasną. Te kulki jakby szybciej. Pa. No myślałem, że się zatrzyma jak w, jak w tamtym odcinku. No, o co tu chodzi? Czemu te kulki tak szybko spadają? No jedna nie zdążyła by, by dolecieć, to już druga, no. To jest jakiś absurd. No pff, właśnie, to tutaj z absurdami ja zawsze mam rację akurat. No, jeszcze ten różowy, no. Już większ, już dużo ludzi się... E... Och, no co to jest? Nie, już, już pogrzebane, już pogrzebane. No, jeszcze jak się kręcę, no. To jest, to jest pogrzeb, widzowie. Właśnie tutaj mieliście pogrzeb. Jezu, co ja robię? Pan Glut zawsze był taki, że się nie rage'ował, że on mądrze gadał, a Fall Guys go zmienił natychmiastowo. No i dobra, i teraz y, próbujemy po, po raz ostatni w tym filmie, ponieważ chcę iść oglądać mecz Polska-Holandia. No właśnie tak. Gate Crash. O, na tym jeszcze nie graliśmy. Dobra, dobra. Znaczy ja grałem, ale wy nie widzieliście, jak ja w to gram. A chyba nawet dobrze w to grałem. Bo skoro się zakwalifikowałem, to... Och. O, no otworzyło się. To się rzadko otwiera. Dobra. Brawo, brawo, brawo. Brawo. Czemu ja sobie biję brawa, to wy powinniście. Znaczy ja nie zmuszam, ja tylko mówię, że powinniście.
To uczucie, kiedy po prostu nie masz co mówić i mówisz yy, te komentarze, które ci przychodzą do głowy, nie mają sensu. Aż mnie ślina boli. Co? Co? Ach. Tutaj już graliśmy. Już nie wiem po raz który nawet. Mm, dobra, ale gramy. Nie ma tak, że się poddajemy, że wychodzimy. Choć w sumie można spróbować. Nie! O, no, no. Chyba jestem w top dziesięć. Czemu ja w ogóle mówię top dziesięć? Jak top dziesięć to tak brzmi, jakbym był na całym świecie w top dziesięć w Fall Guys, a jestem, myślę, że top milion w Polsce. Jak nie, jak nie dziesięć milionów. No ale tutaj właśnie widzieliście drugą edycję pogrzebu. No i co tak wolno biegniesz, no? Jejku, ja byłem chyba ostatni w ogóle. Ale miałem po prostu wyczucie. Ogrzałem sobie ręce. Teraz, jeśli się nie mylę, byłby czas na jakąś drużynową ekipę. O! To, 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 to jest fajne! Już nagrałem swoją drogą cztery minuty, bo sprawdziłem. Jeśli to się... Jeśli to widzieliście, to, to gratulacje. Bo to chyba ogólnie widać. Nie, nie wiem, nie wiem. No, no i fajnie. Teraz ten, ten... A ty co myślisz, że teraz będziesz mnie... I co? I co myślisz? Jakby, ja mam sumienie, więc ja ich nie będę spychał. Zrobię tak, żeby oni sami się spychnęli. Ja po prostu ich przytrzymam.
Patrzcie. Jej, jak? O! W tą szczelinę się zmieścić to jest sztuka. Ja mam takie... Nie wiem, po prostu mi się nudzi i chcę cośkolwiek teraz zagrać, żeby był jakiś komentarz do tego. Przecież to na stream, to na streamach się nie mówi, to, to na streamach się, trze- się trzeba skupiać, a tutaj to... Dobra. Dwa na, jeszcze sześć potrzeba, żeby spadn-, jeszcze żeby spadli. Spadli? To się tak mówi, czy spadnęli? Nie <laughs> wiem, no. Szkoła powróciła, pani Glucia, a ty nie wiesz, jak się mówi spadnęli. Czy tam spadli. Kogo to obchodzi? Nie, nie, o nie. Ja myślałem, że to tak wyjdzie nagle. Fuj, no ale Jezu. Jak widzicie, nie udało nam się dzisiaj wygrać, tak jak i pewnie nigdy nam się nie uda wygrać. O, tak tym wyglądam. O. Tak sobie, ale no myślę, że w tym... Nie, dopóki nie będę miał pełnego stroju pingwina, znaczy gołębia, to, to nie będę grał w tym. Ale ja się z wami żegnam, życzę wam miłego weekendu w sumie ze mną, bo jeszcze... Co wy myślicie, że się nie widzimy jeszcze? Jeszcze przed nami tyle, ile po prostu pociągniemy. Tylko musicie wbijać lajki. Dziękuję wam za oglądanie filmu, trzymajcie się i cześć!